ROBLOXOWE creepypasty. Witam Was w nowej serii na kanale, w której będę opowiadał popularne robloxowe creepypasty. Mam nadzieję, że seria się spodoba i zostawicie multum łapek w górę. Ja już więcej nie przedłużam i życzę Wam miłego oglądania. Ani była 10-letnią dziewczyną, która miała trudne dzieciństwo. Podobno Ani zadawała bardzo dziwne pytania, typu: czy próbowałeś surowego psa? Gdzie mieszkasz? Czy lubisz zardzewiałe gwoździe? I jeszcze wiele innych dziwnych i przerażających pytań. I mówiła inne dziwne rzeczy, takie jak: gdy upuściła talerz przez przypadek, rodzice zmuszali ją do zjedzenia jej żywego psa. Po kilkunastu dniach jakiś gracz, który miał Ani w znajomych, dołączył do jej gry na Robloxie. Anny miała na twarzy jakąś czerwoną plamę. Przez ten czas była ciągła cisza, dopóki Ani nie napisała: czy nie jest tu gorąco? I od razu wyszła z gry. Następnie, po jej wyjściu, dom stanął w płomieniach, a niebo stało się czarne. Podobno Ani specjalnie podpaliła dom po kłótni z jej matką. I tu nie chodzi tylko o dom w Robloxie, ale też dom w prawdziwym świecie. W 2014 roku była pewna dziewczyna, która nazywała się Coco. Była normalnym graczem Roblox i nic specjalnego się nie działo. Dopóki dziewczyna zwana Juboli nie zaczęła jej wysyłać wiadomości typu: nie śmiej się ze mnie, dlaczego mnie opuściłaś? Oni mnie dopadli i wiele innych wiadomości. Coco odpisywała Juboli, ale nie dostawała odpowiedzi. Następnie Coco próbowała ze wszystkich sił dołączyć do gry Juboli, ale niestety nic tam ciekawego nie znalazła. Ale gdy wyszła z jej gry, awatar się zmienił cały na czarny. Sprawdziła od razu konto Juboli i zobaczyła, że konto Juboli zmieniło swoją postać od bardzo długiego czasu. Ale co przerażające, to awatar wyglądał tak jak wcześniejszy awatar Coco. Potem Juboli wysłała jej wiadomość: dziękuję za uratowanie mnie. Coco była przerażona i przestała cokolwiek robić z Juboli. Po kilku dniach Coco przestała się logować do Robloxa ze względów bezpieczeństwa lub po prostu ze strachu, ponieważ nie wiedziała, co się stało i było to mega dziwne. Alone Trafner. Wszystko zadziało się w roku 2018. Był kojarzony z filmikiem zagranicznego youtubera Flamingo.
Później Alon Trafner stworzył grę The Plains. Gdy dołączysz do gry, możesz poczuć niepokój i przerażającą atmosferę. Jeśli chciałbyś przejść przez bramę, zacząłby cię gonić ogień. Jeśli zginiesz od ognia, usłyszysz przerażający śmiech i po chwili zrespisz się na nowo. Alon Trafner tworzył potem kolejne gry, takie jak The Districts i Smutna Twarz. W gry szybko odechciewało się grać, ponieważ były straszne. Tworzył gry, dopóki nie przestał tego robić i temat o nim ucichł. To by było na tyle. Nagrywam taki testowy odcinek. Jeśli się spodobało i chcecie więcej, to dajcie like i suba. Będę wdzięczny. Dzięki.